Witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Z tej strony JockerFarm. Przyszły do nas nowe czapki, czapki prototypowe. Zobaczcie, tak one wyglądają. Po wrzuceniu tego odcinka będziecie mieli link do głosowania, którą czapkę wy byście wybrali. Naszymi faworytami są dwie czapki. Tutaj ta granatowa pełna i ta granatowa ze złotym napisem z siateczką. Niedługo u nas będą one na sklepie, ale teraz przejdźmy do konkretów. Proszę bardzo, zobaczcie, jaka bluzeczka tutaj elegancka jest.
Prawidłowo. Taki coś to ja popieram.
Proszę bardzo, człowieku, nie rób wstydu. Wyszły koszulki z kultowymi tekstami dziadka. Są już dostępne u nas na sklepie. Człowieku, nie rób wstydu i koszuleczka za darmo. Ale za darmo będzie ona granatowa, tak ona będzie wyglądała. A napis mamy tutaj, który już jest dogadany i tak on wygląda. Za darmo. Ten krój koszulki jest troszeczkę inny niż tamten. Tamten jest bardziej slimie, troszeczkę bardziej dolega tutaj, ale też można u nas, jak ktoś za małą koszulkę kupił, można wymienić, nie ma problemu. Ta koszulka jest trochę luźniejsza i tak ona się prezentuje. I już dzisiaj możecie wchodzić na sklep i zamawiać tutaj piękne nasze koszuleczki. Koszuleczki Człowieku nie rób wstydu. Koszulki za darmo przychodzą do nas w poniedziałek i we wtorek już będzie prowadzona wysyłka do Was. Od dzisiaj do wtorku, do godziny 9, 8 największych zamówień dostaje taką czapeczkę gratis. Czyli za darmo.
Za darmo?
Tak się k***wa buduje legendę.
A teraz zobaczcie reakcję babci i dziadka na te koszuleczki, na te kultowe teksty, które są już u nas na sklepie. Zobaczcie, jak to było. Babcia, nowe przyszły, nowe koszulki.
Co się stało?
Uwlekaj.
Co?
Takie będą.
O, człowiek nie rób. <laughs> Człowieku nie.
<laughs> Kto tak mówi?
Człowieku nie. No dziadek.
A jak, nie?
Tak ci powiedział.
No, a jak?
Człowieku nie rób wstydu. No to
To będzie hit, babcia.
pięknie.
To jest takie powiedzenie, że to powiedzenie będzie obiegnie całą Polskę.
A to jest fajne. Ty, a takich dużo przyszło ci?
Nie, dopiero jedna prototyp i będziemy teraz sprawdzać to wszystko.
Aha.
Człowieku, nie rób wstydu.
<laughs> Jezu. Ty, ale to będzie śmiechu, Adrian.
No.
No, no, no fajnie będzie takie podłapią i jeden do drugiego mówi, ty człowieku, nie rób wstydu.
Śmiechu? Czemu?
No i koniec.
No.
<laughs> Za ciasno.
No, a i tutaj babcia mam jeszcze, zobacz.
Które jeszcze?
Tu.
A te jeszcze?
No, zobacz sobie.
O.
<laughs>
Kurwa. Ty. <laughs> A czego żeście tego dziadka tu pieprzyli?
Co?
Za darmo?
Za darmo?
Za darmo dajesz, no to biorę.
Tu na innym kolorze będzie, bo to tylko test był robiony na druku. Co?
Z tym dziadkiem, no ja nie wiem, jak to wyjdzie. No ładnie tu wyszedł. No pewnie, no. Jak za darmo, to biorę, mówi. <laughs>
To uczciwa cena.
Przyszedł w tej koszulce granatowej i mówi, patrz, aha, nie wie.
Mhm. Niebieskiej.
I mówi, dostałem prezent. Ja mówię, jaki prezent? Nie wiedziałam, w ręku nic nie ma.
Mhm.
Mówi, ale tu patrz na mnie. A ja mówię, o Jezu, po co ci ta koszulka, człowieku? Ona za ciasna, ale ja na sweter ubrałem, mówi.
<laughs>
Ale to za darmo, mówi.
Za darmo? Oldzia, za darmo.
<laughs> Mówi, ale Olga, to jest za darmo. <laughs> Ja mówię, idź w cholerę, gdzie ty będziesz w tej koszulce chodził, mówię, człowieku. No, ale mówi, niech będzie.
Ale to będzie, co? Hit.
To też fajne i tu jest fajnie.
Tylko że tu będzie inny kolor, bo to nie biały będzie.
No, no, no.
Granat wyjdzie prawdopodobnie.
Granatowe były, tak, no.
Tu mamy granat. Fajny.
Aha, aha.
Ale to powiem ci, babcia.
<clears throat> A to im tak podałeś, nie? Że mają tak wypisać.
Mhm. No to byliśmy, wczoraj pod Warszawą byliśmy, to wszystko dopracowywaliśmy.
No. Nie, nie, to jest...
Ale to, kurde, ten zielony mi się podoba.
No i to już żeś przywiózł.
Czapki. I tu mamy logo na bluzie.
To jest też bluza ładna. Ładna bluza.
No a jak zasłonisz, Przemek naświetlimy, to pokażemy babci, jak to świeci w nocy. Patrz.
O, pięknie, no to widzę z daleka, ty.
Widzisz?
No, bardzo ładnie. Dobrze, doróbcie, no, fajnie.
Dobrze. Robimy. Babcia, na razie, cześć.
Na razie, cześć.
Dziadkowi nic nie mów, bo to będzie pamiątka.
Co?
Pamiątka będzie.
Z czego?
No z tych koszulek.
No, nie, nie, ja nie będę nic mówić, nie, nie.
Mu damy. Nie mów mu nic. Sprzedasz wszystko.
Nic nie będę mówić.
Sprzedasz. Będziesz pierwsza. Sprzedasz mnie. A ja mu chcę ładną koszulkę dać, uwlekaj, mówię.
Co?
Działamy, pakujemy koszulki, bo przyszły nam nowe koszulki. 2XL. 2XL bardzo dużo poszło, nie? 40 sztuk, kurde.
Czarny.
Czarnych, no. Dziadek, zobacz, jakie kartony przyszły. Widziałeś?
Co?
Patrz, jakie kartony. I składamy. Widzisz, jaka tutaj jest produkcja kartonów?
Nie widziałem, no ale pokaż.
Ładny karton. Joker Farm.
No ale otwórz, co tam jest.
Nie rób.
Nie rób wstydu, załóż koszulkę od Jokera.
No ale w środku jak to wygląda.
No to otwieraj. Otwieraj. O, to jest dla ciebie prezent. Pierwsza koszulka dla ciebie. Nie tak się otwiera, tak. Tu, tu, bo to dwoma rękoma. Tak się otwiera, na dół musisz wziąć.
No.
O, otwierasz.
Ale ja nie chcę białej.
Ale zobacz, kto tu jest.
Ale nie chcę. Za darmo.
<laughs> Twoje powiedzenie, dziadek. I za darmo możesz sobie ją wziąć. Widziałeś? Takie cuda? A tu jest twoje drugie powiedzenie. Zobacz. Tu. <laughs> Za darmo.
Ale ja tego nie chcę.
<laughs> Bierz za darmo. Przeczytałeś za darmo, to bierz za darmo.
Nie! Tam nie!
O. Za darmo. Dziadek bierze.
Zjadłaś już?
Ej, a pudełko chcesz? Pudełka nie chcesz? A pudełko?
Masz, ona idzie.
Pudełko.
Co?
Pudełko bierzesz?
Nie.